Mam ręce pełne roboty. Ciągnę na dwa etaty. Od tej pracy mam wory pod oczami. To dla mnie? Mmm, trafiłeś w moje podniebienie. Na egzaminach ustnych zawsze dostaję pałę, ale pisemne to z palcem w tyłku. Poszłam do pracy i wyjebali mnie już pierwszego dnia. Jakby co, to wezmę to w swoje ręce. Jakoś to przełknę. Po dogłębnej analizie dostrzegam tu pewną analogię. Założyłam konto w banku.
A co to za bank?
Jakiś ekologiczny bank nasienia. Szczerze, to mam to głęboko w dupie. Przyznaję, liznęłam trochę tematu. Tak, najlepiej wszystko zwalić na mnie. Kiedy mnie boli gardło, biorę coś do ssania. No, teraz to dowaliłeś. Coś mnie je w stawie. Mmm, znaleziono nowy sprzęt. Jak się popieści, to wszystko się zmieści. Niech mnie kule biją. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Co z nim będzie? Wyliżę się? Przeleciałam już wszystkie kanały i nic ciekawego. Przez żołądek do serca. Szczęście sprzyja lodożercom. Musisz mi dać wolną rękę. Jakie lubię zwierzęta? Walenie, konie, ptaki. Już powoli do tego dochodzę. No przecież z palca tego nie wyssałam. Wal śmiało. Nie ma sensu dłużej tego ciągnąć. Ale sztywniak z ciebie! Zgaduj, zgadula, w której ręce kula? Pobawmy się w dom. Ja będę drzwiami, a ty będziesz mnie pukał. Wchodzisz, czy będziesz tak stał? Kto powiedział, że oral jest B? I wtedy poczułam, że coś we mnie pękło. Dzisiaj ja stawiam. Do dupy z taką robotą. Nie wiem, czy przejdzie mi to przez gardło. Chuj się z tym czuję. Z ust mi to wyjąłeś. No przecież nie zostawię cię tak na lodzie.
Zatkało kakao? Czy oby nie posuwamy się za daleko? Muszę to głęboko przemyśleć. No chuj mnie zaraz strzeli. Dobra, wezmę to na klatę. Po mnie i tak to wszystko spływa. W dupie byłeś i gówno widziałeś. Uroda to nie wszystko. Ja mam w sobie coś więcej. Jasiu, zaczynasz od dupy strony. Łatwo nie jest, ale do emerytury jakoś pociągnę.